Siemano, Leszek z tej strony. Przemek mi dał takie coś fajnego. Gumiarze. Dzisiaj mamy styczeń, pierwsza nasza nagrywka bodajże w tym roku. Nie nagrywaliśmy, bo nie było już czasu między świętami, roboty dużo, wszystko szyb-, szybko trzeba było skończyć. A teraz mamy co? Minus sześć i pół. Turbo zimno. Jedziemy z Przemkiem na wymianę dwóch tarczy w naczepie, oczywiście na drodze. Co? Cisza, spokój. Będzie zimno, rączki będą marzły, reszta ciała będzie ciepła. Przemko był po prowiant
Dzień dobry.
w nowym roku.
Tak, w nowym roku nowy prowiant.
Wszystkiego dobrego, spełnienia marzeń, dużo zdrowia i reszta sama przyjdzie. Także jedziemy trochę pomarznąć. Pamiętajcie, dajcie suba, łapkę, komentarz, co byście chcieli widzieć, zobaczyć. Dobra, jedziemy pomarznąć, zostańcie z nami, daleko nie mamy. Zobaczycie, jak to wszystko idzie. Dobra, zajechaliśmy na miejsce.
A ten, co mieliśmy, że wuja, to nie był wuja.
Zajechaliśmy na miejsce. Teraz musimy się tylko obrócić. Warunki spartańskie, jak widać. Co, Przemko? Co, Przemko? Jakie nastawienie? <laughs>
Nie nastawiam się.
A ja się nastawiam bardzo dobrze, bo chcę to szybko skończyć, bo jest zimno.
Ja nie, niestety wiem, że bardzo szybko tego nie skończymy. <laughs> Dlatego się nie nastawiam.
Dobra, to Przemku.
Wiemy.
Nie ma się co...
Nie ma co gadać, bo kurwa trzeba robić.
No, bo, no właśnie, nie ma co się zastanawiać, co, co gadać, tylko trzeba robić. Zimno jest, to też trzeba raz, dwa pyknąć. To była prawa trzecia oś, to?
Prawa trzecia, tak?
I środkowa lewa.
Nie wiem, ja tylko przyciągłem, cześć Leszek.
Cześć.
Ja ją rozczepiam, nie?
Prawa chyba trzecia. Prawa trzecia. Ja będę potrzebował zręcznego spuścić, nie?
To powietrze będzie, kliny damy i spuścimy.
Czekaj, na, na tym, na, ja ją to, na girach zostawię, nie? No to nie powinna to, nie?
Chyba nie. Dobra. E, zaraz będziemy wam pokazywać etapami, bo to chyba nie ma sensu nagrywać wszystkiego, jak jest taka zima. I za chwilę się połączymy. Dobra, etap pierwszy mamy, czyli podniesione trzecia oś safy i podniesiona druga oś. Kręci się trochę gorzej, ale się kręci. Też saf. A co z doświadczenia wiemy, jeżeli się nakrętka nie odkręca, trzeba ją rozwiercać najlepiej, nie przecinać, tylko rozwiercać i wtedy jest dużo lepiej. Dobra. Przemku?
Niestety, ale musimy odkręcić koło.
Właśnie. Zaczniemy od tej najłatwiejszej rzeczy chyba. Dykta dolana, oczywiście Przemo dał podwójną dawkę. Trzeba uważać na zęby, żeby się nie wybić, jak się człowiek... Hej, a nasz elektryk by nie dał rady? Ale spróbujemy. A gdzie go dałeś, Przemo? Czekajcie, spróbujemy. Elektryk, ładowarka. Spróbujemy. Jestem ciekaw, może akurat.
Już widzę, że się źle zaczyna.
A dasz trzydzieści dwa, poproszę. Spróbujmy tego małego potwora. Źle się zaczyna. To jak źle się zaczyna, to dobry koniec będzie.
Tak.
Tak sobie mówmy. Zobaczmy. No dobra, chyba jednak nie ma opcji. A może?
Ślady. O, taki mały, niepozorny.
Zaskoczył cię?
Zaskoczy mnie.
Może zacząłeś od złego sprzętu?
Może? Ale idzie. Ja wiem, dlaczego idzie.
No.
Bo popsikałem.
Nie? Chyba mamy nowy patent. Nie będziemy kupować dużych kluczy, tylko cały czas tym małym do osobówek. Sprawdźmy to koło.
Szczoteczkę, czekaj, tylko wezmę. Przeczyszczę, popsikam troszkę.
Jak pójdzie tu, to dzisiaj tylko tym kluczem. Coś by.
Jak popsikasz wudekiem, to pójdzie. Czekaj, tak jak się nagrzeje, weźmy w dwie ręce, będzie troszkę łatwiej. Naprawdę jestem mile zaskoczony. Nigdy nie myślałem, że tym kluczykiem pójdzie. Zobaczcie, nasadka. Nasadka aż dymi. Ale te śruby pokażę wam jeszcze. Zobaczcie, jakie te śruby są pomalowane. Naprawdę ciężki stan, a kluczyk daje radę. I się właśnie skończyła. Więc minus tego wszystkiego jest taki, bateria szybko się trafia. Dobra, na jakim jesteśmy etapie, Przemku? Koło zdjęte. Odkręcamy teraz.
Da.
Uwaga! Zacisk, klucz do pobijania, mały pneumat, a ja tu elektryk. I dajemy radę. Na razie, nie? Dobra, u mnie musi wejść kluczyk do pobijania. No nic, zimno. A co jest zimno, to dwa razy, trzy razy dłużej z reguły idzie, nie?
Mhm. Niestety.
Będziesz uderzał od dołu? Dobra, styknie. Dobra, czekajcie z nami. Bądźcie z nami.
Tam jedno wykręciłeś?
Jedno wykręciłem, a tą od góry nie wiem. Muszę zobaczyć, czy pójdzie, wiesz?
Mhm. Aj.
Czekaj, odkręcę, to będzie też ładnie. Masakrycznie krzywa.
No właśnie widziałem, że się kurwa kręciła.
Ale te koła nie były ruszane już sto lat, nie? Więc
Może być. No jeszcze trochę. No.
troszkę trzeba uderzyć.
Uważaj tam.
<laughs> A poszło cokolwiek?
Co?
Poszło?
Dobra.
Zostańcie z nami. Za chwilę zwalamy zacisk. I później robimy parę dalszych rzeczy. Idę, Przemo podłączył ładowarkę do agregatu, żeby nam ładowało baterię, nie?
Dobra.
Bo one szybko padają jak kawki. Także zimno, ale działamy. Dobra, Przemo mówi, że nie będzie tak źle, że prawdopodobnie będzie na integralu tak zwanym, czyli nie będzie trzeba głównej nakrętki z piastu odkręcać. Sprawdźmy i to. Myślisz? Zobaczymy, czy miło się zaskoczymy, czy nie miło. Trzeba od tego. Czy może gdzieś tu jakiś ten.
Może po tych kolach mam tam trochę dać.
Co? Musi zamarza, musisz dać tego wódek. Wódek odmrażacza, wiesz? Ale jesteś takiej myśli, czy wiesz, że to jest na integralu?
Nie, Integra to jest płaska, ale to jest na, na tej malutkiej płycie.
Na tej malutkiej, no.
Tak.
Myślisz, czy wiesz? Jesteś przekonany?
Jestem prawie przekonany.
To to by było... To by było dobrze, nie?
Tak jest. Tym bardziej, że piasty Safa ściągnąć czasami to jest tragedia.
Co ty gadasz? No mieliśmy taki przypadek zresztą z jednym filmikiem. Wymienialiśmy sześć i chyba trzy były rozwiercane, co?
Tak. Coś odchodzi?
Tak. Będziesz łapał?
Ależ masz pierdolnięcie.
Ależ masz nosa, ci powiem.
Dobra, teraz tarcz. No, nie widać jaki wielki?
Twój duży, mój duży. Ja myślę, że trzeba użyć dużego młotka i
Pierdyknąć od spodu.
ta, ewentualnie ewentualnie ten nasz, wiesz, zbijak. Ale tu już nam nie chodzi o to, żeby żeby ta tarcza była cała, tylko chodzi o to, żeby zeszła, nie?
Tak, tak jest dobrze.
Więc trafiło się jak ślepej kurze ziarno. Pogoda słaba, ale piasta dobra. A mówiłeś, że tak słabo się zaczyna, że jesteś źle przekonany, a zobacz, to będzie chwila, moment.
Poczekaj, bo to dopiero pierwsze koło. <laughs>
A to na drugim kole może być inna, tak?
Nie, taka sama będzie, nie?
No właśnie. O, już pękło.
Tarcz pękła.
Chyba będzie trzeba jednak zbijaka albo od góry ją rozłupać i tyle. Co?
Jebana przyspawana. Wódeczek gdzieś tu mieliśmy?
Czego?
Wódeczka.
Budeka. Chyba odniosłeś. Dobra, nie ma co. To już jest pikuś, bym powiedział, więc spokojnie, zaraz nam na pewno zejdzie. Poszło pięknie.
Spadła.
Dobra, teraz co?
No, wyczyścimy sobie.
Ty takie odgłosy wydawałeś?
<laughs> Jak na całe palce.
Zobaczcie. Tylko pierścień A B S-u trochę skrzeczy. A tak wygląda wszystko dobrze. Ogólnie najlepiej pewnie by było zdjąć piastę, nasmarować łożysko, od nowa wszystko złożyć. Ale my mamy za zadanie tutaj
O, patrz.
założyć nową tarczę, klocki. Klocki zostają czy nowe idą? Jak zwykle odezwą się specjaliści, co powiedzą, że na śniegu szpilki, nakrętki, ble ble ble. My robimy dłuższy czas w takich warunkach. Wszystko z reguły idzie sprawnie. No wiadomo, jak jest błoto, nie wrzucimy czegoś w błoto, ale
Śrubki wziąć.
jakieś tam małe zasady mamy. A tym bardziej, że ta naczepa, jak widać, to jest tylko taka wkoło komina. I to wszystko. Co, idzie dobrze? Będzie jeszcze lepiej. Dobra. Zobaczcie. Wszystko ładnie, pięknie. Dobra, powiem wam, na czym stoimy. Update. Druga tarcza wymieniona.
Nie stoimy, klękamy.
Zaraz psikamy, poczekajcie. Zaraz psikamy ją benzynką, wyczyścimy. Przemo wsadza klocki, chyba już wsadził. Nie, wsadza dopiero, więc zaraz będzie benzynką psikanko, czyszczonko. To jest ostatnie koło. A, bo patrzyliście, jak pukamy młotkiem. Pukamy młotkiem. Można oczywiście wkręcić śruby. Tutaj są takie miejsca. Jedna, druga, trzecia. Akurat my ze sobą tych śrubek nie mieliśmy. I wtedy też powinno ładnie zejść. Odepnąć się z piasty. To koło już jest skończone. Tamto też. Zimno jest, minus siedem pokazuje temperatura, ale w tych rękawiczkach dosyć ciepło. Ważne, żeby nie siedzieć. Co, minus siedem, ale nie ma jakiejś super turbo tragedii, co Przemo?
No nie.
Kindle trochę przymarza.
Jest tu.
I stopy, tak. Ale jak się robi, to jest w miarę ciepło, więc yy, nic. My już kończymy i zajmiemy się robótką. Dzięki, że byliście z nami. Przemo, żegnasz się jakoś?
Tak, tak, na razie.
<laughs> Żegnamy się. Pamiętajcie, dajcie suba, łapkę, komentarz. A myślę, że już coś zaczniemy robić. Przyszły nam fajne bluzy, może ktoś będzie chętny. A, i oglądajcie shorty, bo jakieś tam puszczamy, może to wam się spodoba na otarcie łez. Dzięki, do usłyszonka, hej.